Witam ponownie, mieliśmy drobne problemy techniczne, bateria w aparacie się nam wyczerpała, tak więc powtórzę cały proces budowania deka od początku. Jak wspomniałem wcześniej, wchodzimy w opcję Deck Builder. Może się odsunę, będzie wszystko lepiej widać. I mamy tutaj spis naszych stworzonych z Katanką deków. To jest dek Katanki, to jest dek mój, a tutaj jest nasz dek próbny. Wchodzimy do niego opcją Edit a Deck i mamy spis wszystkich kart znajdujących się w tym deku. Jak widać, są one przedstawione za pomocą ikonek i to jest ważna sprawa. Podczas gry oficjalnej naszą rękę dobiera konsola, wybierając z naszego deka losowo karty. Tak, i te karty są przedstawiane właśnie za pomocą tych ikonek, także one nie zawsze odpowiadają w stu procentach temu, co jest nadrukowane na kartach, tylko są takimi jakby odpowie- odpowiednikami właśnie tych rysunków w troszkę innej formie. Aczkolwiek są bardzo podobne do tego, co mamy na kartach. I teraz tak. Tutaj y, mamy ikonki przedstawiające wszystkie nasze karty w deku. W tym miejscu y, jest nazwa tego deka, akurat nazwałem go Discard. Y, miał on działać na zasadzie wyrzucania kart y, przeciwnikowi z ręki do cmentarza. Jak wspomniałem wcześniej, nie za dobrze on działa, ale wymaga jeszcze kilku udoskonaleń. Następnie tutaj mamy spis wszystkich kolorów. Jak, kolorów kart yy, dostępnych po prostu w grze. I tak, czarów cztery na fioletowo, tak jak Katanka wcześniej wspominał. zero kart czerwonych, siedem kart wody, sześć kart yy, ziemi, czyli żółtych, yy, dziewięć kart zielonych, cztery karty biolitowe i zero kart dodatkowych. Następnie ilość kart w deku i ilość kart wymagana. trzydzieści na trzydzieści, czyli wszystko się zgadza. Tak, aby usunąć, yy, zmodyfikować w jakiś sposób deck, musimy usunąć z niego kilka kart. Powiedzmy, że chcę wyrzucić katapulty. Wszystkie trzy. Naciskamy krzyżyk na katapultę, następnie remove from deck i tak robimy ze wszystkimi trzema kartami. I teraz tak, aby dodać nowe karty, musimy wyjść z, tej, z tego okienka i edytować nasz deck przy pomocy kamerki. Wchodzimy. Jak widać, mamy tutaj podgląd naszej maty. I teraz, jak, jak, jakie to jest wszystko fajne, yy, to znaczy twórcy gry yy, zapobiegli po prostu yy, różnym przekrętom, które yy, sprawiałyby, że, że gracze oszukują na zasadzie wprowadzania kart do gry, do deka, nie mając ich jednocześnie w, rzeczy-, w rzeczywistości. Wrzucamy jedną katapultę na matę. Kamera nam sczytuje obraz i automatycznie dodaje ją do naszego deka. Jeśli chcemy, e, chcielibyśmy na przykład oszukać kamerę, przy pomocy jednej karty wrzucając dwie katapulty do, do deka, nie wyjdzie nam to, gdyż ściągamy tą kartę. Katapulta jedna jest cały czas zapamiętana w deku. Chcemy wrzucić drugą. Nic się nie dzieje. On nam ją zatwierdził i potwierdził, że ona znajduje się już w deku. Żeby wrzucić drugą katapultę, musimy mieć drugą kartę. Wrzucamy ją i automatycznie ląduje nam w deku. Aby wrzucić trzecią, podobnie wrzucamy trzecią i w tej chwili konsola sczytała nam trzy katapulty. Innej możliwości nie da, żeby je dodać do deka, nie mając właśnie ty-, tych kart w rzeczywistości zakupionych. W ten sposób powstaje nam dek, który następnie po naciśnięciu, po naciśnięciu kółeczka rejestrujemy online. Tutaj mam jeszcze szybki przegląd przez wszystkie karty. Mm, potwierdzenie all cards are confirmed i możemy opuścić to pole. W ten sposób mamy złożony deck. Następnie pokażemy, jak deck działa, ale to w następnej odsłonie. Dziękuję.